Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Tu RMF FM. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w RMF FM.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
To jest temat z naszych faktów. Borys Budka i Jarosław Gowin wczoraj się spotkali. Chodzi o wybory. Oni mówią, że proces konsultacji się rozpoczął, że są dobrej myśli, że znaleźli punkty wspólne i że wybory powinna przeprowadzić PKW, a nie rząd czy Poczta Polska. To jest jakby w porządku. Teraz jeszcze panowie powinni ustalić, kto te wybory powinien wygrać i już. No może jeszcze trzeba o tym wszystkim powiadomić potem prezesa.
Od rana to, co lubisz. RMF FM. Najlepsza muzyka.
Parawany plażowe, czytałem w internecie, podbijają Stany Zjednoczone. Pojawiły się na plaży w Nowym Jorku. Pomagają skutecznie odgrodzić się od innych. <laughs> Zobaczcie, bałtyckie plaże są trendsetterem narodów. Śmiali się z nas, że my to 100 lat za Afroamerykanami. A to jest Nowy Jork, 2 dekady za naszym Mielnem.
Już od świtu RMF FM. Najlepsza muzyka.
Rzecznik małych i średnich przedsiębiorców apeluje do premiera, by branża fitness wróciła do działalności już 4 maja. Tak czytam w internecie, bo zatrudnionych jest tam 80 tysięcy osób. I gdyby mnie ktoś pytał, co robić, to ja bym powiedział, że klatę, potem plecy, potem dałbym znać barkom, że o nich pamiętam. Oczywiście na końcu zrobiłbym bicka i tricka. No i do wszystkiego dołożył po trochę nóg, nie? Ale raczej w domu. Natomiast finansowy doping dla branży, może nawet nieco koksu od rządu, no to by było coś.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Internet donosi, że Białoruś jest w kłopocie. Kraj ten produkuje za dużo prądu, nie ma komu sprzedawać. Ukraina zrezygnowała z prądu z Białorusi. U nas też zapotrzebowanie jest małe, no i problem.
No problem. Ja mam taki pomysł. Białoruś i my powinniśmy magazynować ten prąd na zaś.
O.
Rozumiesz?
Dobrze mówię.
Liczy się każda wanna, każdy kibel sztromu.
<laughs>
A ty jaki sztrom najbardziej lubisz?
10 w skali Beauforta lubię najbardziej.
Nie sztorm, <laughs> tylko sztrom, gorolku.
A sztrom.
Ja, czyli prąd po śląsku. Jaki prąd najbardziej lubisz?
Prąd, oświecenie.
I nawet poranny korek da się lubić.
Aha.
Aha, co?
Oceana, Oceana, kraj, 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 to jest mój kraj.
To jest.
Oczywiście Polska, <laughs> mieszkam w Polsce i a propos Polski, chciałem wam teraz opowiedzieć, prezydent Andrzej Duda ogłosił wczoraj start kampanii Polska Plus, to jest mój kraj, i utrzymanie socjalnych programów społecznych.
No. Zostawić was samych na chwilę. Szedłem na urlop, to mieliśmy w kraju jedynie 500+. Wracam i jest Polska Plus, cóż.
Popatrz.
Posiedziałbym jeszcze tydzień, nie wiem, co byśmy mieli. Chyba Świat Plus.
RMF FM. Najlepsza muzyka. I wstajesz z radością.
Fakty ekonomiczne o tym mówiły nasze. Ceny ropy w USA spadły do rekordowo niskiego poziomu, poniżej dolara za baryłkę, to jest prawie 160 litrów. Cena spada, bo ropy jest tak dużo, że nie ma już jej gdzie magazynować i producenci skłonni są dopłacać, byle pozbyć się tego towaru.
No to jakby coś, to ja mam w baku jakieś 40 litrów miejsca i można by nalać to tam. I oczywiście nie trzeba mi płacić, ach, Wezmę to na siebie, zrobię to dla świata.
To ja też. <laughs> To zrobię dla świata.
Zapraszam.
Za chwilę się okaże, że zajedziemy na stację benzynową, a tam ci dołożą bak paliwa do dwóch hot dogów.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.
Ava Max śpiewała o tym, że sól się jej skończyła. To jest bardzo niedobre, więc dziewczyno, czym prędzej trzeba uzupełnić, bo to jest składnik błon komórkowych, to bez chlorku sodu długo człowiek nie usiągnie.
Mi się przez chwilę wydawało, że to jest piosenka miłośników drobiu.
To nie.
Tam było ko, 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 ale podarujmy sobie to.
Aktualności: wczoraj ruszył na Netflixie nowy kulinarny show Gotowanie na marihuanie.
O.
I tam uczestnicy przyrządzają dania z użyciem konopi indyjskich, popularnej trawki. I ja bym jednak szczególnie uważał na tych, którzy będą przypalać, no.
Ja tam bym się martwił o jurorów, jak będą przypalać, człowieku. Na gastrofazie nie ma szans na oceny, przecież wchłoną wszystko, a każde danie to będzie Grand Prix.
I oczywiście należy pamiętać przez cały czas, że narkotyki absolutnie są do D. To nie ma dwóch zdań.
Tak, a z marihuany to my polecamy jedynie śniadanie na trawie Edwarda Maneta.
RMF FM. Najlepsza muzyka do śpiewania pod prysznicem.
Mogę teraz coś ze Skandynawii?
No to da, oczywiście, że da, jak najbardziej. No byle nie z Chin.
Tak? Bardzo proszę. Słuchajcie, w Szwecji kwitnie turystyka kosmetyczna, bo zakłady fryzjerskie i kosmetyczne tam działają, więc bogate elegantki zlatują się tam, by o siebie zadbać i drogie bilety lotnicze nie są problemem w ogóle dla nich.
Proszę. Gdyby któraś z naszych pań, naszych bogatych elegantek zechciała lecieć, no to owszem, można jak najbardziej, tylko że po powrocie nikt się pięknem nie zachwyci, no bo na wracające czeka kwarantanna.
No chyba że elegantka zrobi sobie super trwałą, albo w Szwecji mokrą Włoszkę. <laughs> Ale to wyschnie przecież na powrocie.
Bez sensu.
Wstawaj, szkoda dnia.
Wstawaj, szkoda dnia w RMF FM.